Witam, test gazu Antidog, gaz obronny, zawartość 50 ml. A tu zawartość 40. Objętość 50, 40. 40 ml to bym się zgodził, że cała puszka będzie mieć gdzieś. No, produkcji to wiadomo jakiej, dyszę wiadomo. O, na temat jakości to ja się nie będę wypowiadać, bo to wiadomo. Kto chce, to się dowie, kto nie się nie dowie. Odległość od drzewa metr. Obecnie, no delikatne podmuchy, jesteśmy w lesie niestety. Cóż, raz i dwa i trzy. No, tak jak myślałem. Dość fajnie poleciało. Jak na streama. Czuć pieprz. A dokładniej paprykę taką. No delikatnie tam pokręcę w nosie. No, z ciekawości, no to wam powiem, że to jest zawartość 1,5%. Nie wiadomo ile jednostek Scoville'a, nie wiadomo ile czego. Jak się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.